Siemanko widzowie, zaczynamy vloga z wyjazdu na Trials ADCC. Jest 27 stopni, ja musiałem ubrać bluzę i rasza na siebie, by wypocić ostatni kilogram. Rano miałem wagę tak na styk, ale sobie pojadłem, bo stwierdziłem, że wolę być spragniony niż głodny. Także teraz czekają mnie 3 godziny podróży do Warszawy w raszu i bluzie. No i co? Widzimy się w podróży. Witamy, Hania będzie cenzura. Widzowie, jak pociąg to oczywiście ulubione miejsce wybrane, miejsce leżące, biznes klasa tak zwana.
Żeby może bardziej chodziło o czas.
A few moments later.
Siemanko widzowie, zbliżamy się do Warszawy, mam nadzieję, że waga mi zleciała. Musiał mi kilogram zlecieć. Tutaj jest Mateusz, również odwodniony, też się czuje fatalnie, oboje umieramy. Nie możemy się tylko doczekać, jak napijemy się zimnego piwka zero po ważeniu. Widzowie, mamy peron 9 3/4, musimy mocno biec. Okej widzowie, już zważony, wlatuje izotonik, ładujemy się, jest mi mega słabo. Kilogram wagi miałem zapasu, także git. No i co, zaczynamy proces ładowania. Widzowie, update, ładujemy się, wjeżdża chlebek bananowy tutaj. Jest kozacki. Mateusz stwierdził, że lepiej nie przesadzać na sam początek i tylko musy. Tak jest. I zobaczymy, który team miał rację. Obstawiam, że team Mateusz niestety. Okej widzowie, tutaj gotowanko trochę. Musiałem iść na recepcję po tą kuchenkę w ogóle. Tutaj makaronik się gotuje, trzeba trochę przemieszać. No i taki makaronik będzie z passatą, kefirem, waflami i pomidorami z puszki. Także takie combo niecodzienne, ale na ładowanie może dobrze wlecieć. Także widzimy się przy gotowym daniu. Widzowie, makaronik ugotowany, no to oczywiście trzeba odcedzić. Mam nadzieję, że się nie poparzę. O, idzie to jakoś, kurwa, makaron wysypuje. Nie poparzyć się, nie poparzyć. Tutaj wody paradoksalnie nie było tak dużo, bo nalałem za mało. Ok, i słyszałem, że makarony to trzeba zimną wodą przepłukać. I właśnie w taki sposób, aż się przeleje, będę cedzić. O, leję ciepłą wodę. Dobra, teraz jest zimna. I od nowa teraz wylewamy wodę. I potem dodamy sobie naszej passaty. Mimo ograniczonego sprzętu udało się nam tutaj makaronik odcedzić. I teraz ważne. I uwaga, uwaga. Passata z bazylią. Tutaj jak to pachnie. Myk. Pomidory nie byle jakie, bo arabiata, bo ja lubię na ostro.
No. I teraz bardzo ważne, najtrudniejsza część, musimy to wymieszać.
Ja lubię na ostro.
No i takim sposobem mamy nasz makaronik.
Siema widzowie, wstałem właśnie, jest 9:00, mam dwa wolne losy, także jest git, walczę dopiero o 15:00, zdążę się zregenerować, naładować, tak forma. Także nabiło, ale bez takiego podlania, czuję się tak fajnie, niespuchnięty, jest idealnie. Tu makaronik z wczoraj, którego nie dojadłem, ale ogólnie jest spoko. Widzimy się pewnie na hali albo na walkę.
No i widzowie, przechodzimy do pierwszej walki. Ja kontra Maksymilian Armstrong. Sędzia nas tutaj przywołuje na matę, u mnie w narożniku Mateusz Kuca. Ja wiedziałem, że mój przeciwnik jest silny fizycznie i że muszę bardzo taktycznie zawalczyć. No i co? Moja walka zaczęła się od wciągnięcia oczywiście do gardy, ale najpierw trochę walki o chwyty. I tutaj mój przeciwnik będzie chciał mnie tutaj sadzać na plecy, będzie chciał unikać połączenia. Trochę takiego skakania dookoła, ale nic z tego nie wynika. Mi ciągle zależy na tym, żeby kontrolować dłonie mojego przeciwnika i znaleźć połączenie. Teraz się trochę dokleiłem, jednak nic specjalnego się tutaj nie dzieje. Ja wiem, że muszę grać na czas, uspokoić walkę. Nie zależy mi na tym, żeby się śpieszyć, zwłaszcza że trochę chory byłem, więc z mojej słabej kondycji zrobiła się jeszcze słabsza. Tutaj próba znalezienia jakiegoś underhooka. Mój przeciwnik skutecznie mi to blokuje, ale wiem, że nadal 2 minuty do czasu punktowanego, więc nie ma co tutaj szarżować zbytnio do przodu. I teraz mój przeciwnik wstaje, ja się przesuwam na środek, żebyśmy nie wypadli poza matę, na przykład gdy będzie jakieś kończenie. I tutaj z powrotem walka o chwyty. Mój przeciwnik skacze dookoła. Ja próbuję się dokleić w jakikolwiek sposób. I teraz właśnie uzyskałem pozycję outside Ashi. I z tego outside Ashi wiedziałem, że muszę tutaj sobie uspokoić pozycję, posadzić Maxa tutaj na tyłek. Nie muszę koniecznie się śpieszyć z poddaniem, bo mam czas. Mi zależy tylko na utrzymaniu tej pozycji, bo u mnie jest to outside Ashi naprawdę skuteczne. Tutaj próba bujnięcia i wyłapania pięty.
Tutaj skuteczna walka o chwyty ze strony mojego przeciwnika. Także mimo tego, że próbowałem tutaj podebrać, no to mój przeciwnik dobrze to bronił. Próba takiego taktarowa. Niestety dalej to nie wychodzi. Ja wiem, że sobie muszę to stabilizować. Patrzę na czas, aby się zbytnio kondycyjnie nie wystrzelać. Teraz trzymam frame na moim przeciwniku, bujam jego kolano, tak abym mógł sobie tutaj być w miarę bezpieczny. Mój przeciwnik chciał mnie tutaj zgnieść, więc wiedziałem, że nie mogę na to pozwolić. Ręka na bark, kolano do środka i to mi zapewniało bezpieczeństwo w tej pozycji. Chwila takiego zamulania i teraz szukam właśnie wyłapania pięty i tutaj to nie wychodzi i ja będę znowu próbował posadzić mojego przeciwnika i wiedziałem, że właśnie w tym jest to, gdzie mogę sobie pracować. Tutaj przepięcie na Butterfly Ashi, by podnieść mojego przeciwnika do góry. Sędzia trochę się irytował, bo nic się nie dzieje. Ja tutaj jestem cierpliwy, wiem, że w każdym momencie mogę poddać, tylko muszę dobrze sobie wyczuć moment. I teraz mój przeciwnik wstaje. To wstawanie mogłem sobie wykorzystywać na podłapywanie pięty. Szukałem drugiej nogi, aby się wkręcić do jakiejś takiej pozycji typu 50-50. I teraz cały czas te frame sobie trzymam. Próba dystansowania. I chyba to będzie moja akcja. Tak, próbuję wybrać piętę, nie wychodzi, wymieniam na underhooka i mój przeciwnik jeszcze klepnął, zanim miałem wyłapaną jakąkolwiek technikę. Przechodzimy do kolejnej walki. Teraz walka z przeciwnikiem, którego miałem na Mistrzostwach Świata w Las Vegas. Nie poznałem go, bo miał wtedy inne włosy. I generalnie myślałem, że to będzie łatwa walka, jednak tak wcale nie było. Od razu przeciwnik siadł na tyłek, zaskoczył mnie tym, że tutaj sam inicjował te leglocki i dążył do jakiegoś kontrowania mnie. Generalnie też był bardzo silny fizycznie. Ja tutaj od razu podłapałem nogę, jednak mój przeciwnik chciał mnie kontrolować. Szukałem pozycji ripa tutaj, jednak mój przeciwnik odrobił lekcję, bo poddałem go w tym Las Vegas. My się tutaj trochę wykręciliśmy. Walka przesunięta na środek, my mamy cały czas to 50. Tutaj sobie przewiniemy, bo to nudy były.
I przed czasem punktowanym, o, tutaj możemy sobie zacząć, mój przeciwnik próbował mnie kontrować, ja próbowałem kontrolować jego kontry. I tutaj 15 sekund do punktów, mój przeciwnik został z góry i szczerze mi to bardzo pasowało. Ja wiedziałem, że tutaj muszę się dokleić do mojego przeciwnika i pracować sobie nad shoulder crunchem. Tego shoulder cruncha mam dopracowanego, więc wiedziałem, że to będzie w miarę bezpieczna technika. Tutaj tak chciałem sobie podejść taktycznie. Mój przeciwnik tutaj blokował mi chwyty. Ja próbowałem tutaj się dokleić. Czuję się komfortowo w takich rozpłaszczonych pozycjach, bo bardzo dużo w nich przebywałem. I tutaj chyba będzie już miejsce, gdzie ja podłapię tego shoulder cruncha. Albo jeszcze chwila. Niby taka rozpłaszczona połówka, jednak to moja strefa komfortu. I co tutaj się zadzieje? Właściwie nic się nie dzieje. Ja próbuję się dokleić. I chyba z pinch headlocka będzie ten shoulder crunch. Mój przeciwnik tutaj skraca ten dystans. Ja wiem, że te nogi jak trzymam w ten sposób, no to jestem bezpieczny. I teraz chyba będzie próba podłapania shoulder cruncha przeze mnie. Tak jest. Mój przeciwnik tutaj się połasił o ręka, głowa. Ja wiedziałem, że sobie tutaj wrzucę pół motyla, ustabilizuję tą pozycję, trochę dystansu, bujnąłem w drugą stronę, uspokoiłem sobie. Tutaj miałem dobrą kontrolę. Noga na kolano, sweepnąłem mojego przeciwnika. I za taką akcję na przepisach ADCC są 4 punkty. Dosiad, półtorej minuty do końca. Ja sobie tutaj zamulam, patrzę na czas. I generalnie niepotrzebnie w ogóle zmieniałem tego shoulder cruncha. Myślałem, że w rękach głowa mi będzie tutaj lepiej go kontrolować, jednak dałem wymostować mojemu przeciwnikowi tą zmianą, więc następnym razem bym tego shoulder cruncha sobie po prostu zostawił i w razie odsweepowania miałbym od razu fajną kontrolę. Ten shoulder crunch to jest dobra dźwignia na bark, także przeciwnicy, robiąc te mosty, po prostu mogą sobie uszkodzić bark, więc nie chcą tego robić. Tutaj wznowienie walki, ja mam ciasną kontrolę ręka, głowa. Minuta, więc chciałem ekonomicznie walczyć, żeby się tutaj nic zbytnio nie zmęczyć.
Mój przeciwnik tutaj wstaje, ja próbuję się kleić. Ręka przed głowę, mój przeciwnik próbuje to sobie rozrywać. Ja wiedziałem, że tutaj muszę po prostu spowolnić walkę i być w miarę bezpiecznym. Teraz chyba mój przeciwnik rozepnie mi gardę, tak jest, jakieś te próby outside passów. Ja tutaj się czuję w miarę spoko. I jakaś taka próba podpięcia połówki. Mój przeciwnik będzie chciał wejść do rozpłaszczonej pozycji. Wiedziałem, że nie mogę ryzykować leglocka. I tutaj coś takiego. Niby rozpłaszczona połówka, ale dla mnie to jest naprawdę komfortowa pozycja. Tutaj kontroluję łokciem biodra przeciwnika. Mój przeciwnik próbuje takie bolo. Ja wiedziałem, że tutaj nie mogę oddać żółw. I w tym żółwiu już sobie zamulałem do końca. Przeciwnik próbował wpiąć haki. Nic z tego nie wyszło, jakieś takie próby na koniec. No i kolejna walka wygrana tutaj. Mój przeciwnik niepocieszony. Moja ręka wędruje ku górze i idziemy sobie do mojej kolejnej walki. No i kolejna walka z przeciwnikiem z Rosji. Myślałem, że uda mi się do niego w miarę łatwo dokleić do leglocków i będę mógł sobie pracować nad dźwigniami na nogi. Jednak mój przeciwnik bardzo zaskoczył mnie fizycznością. Generalnie bardzo dobry handfighting. Ja tutaj podobnie jak w tej pierwszej walce dałem się dokleić, aby sobie pracować tą połówką, rozpłaszczonym motylem takim. I tutaj próba wrzucenia pół motyla, próba podłapania jakichś underhooków. Mój przeciwnik miał mocnego bodylocka, także tutaj to mnie zdziwiło, że mimo tego, że miałem dwa underhooki, on mógł sobie pracować tym bodylockiem. Tutaj powinienem wstawać na sweepa, jednak tego nie zrobiłem. Poprzez wycofanie swoich nóg. Mój przeciwnik tutaj próbował ciąć. Wiem, że ta walka była do wygrania, bo ją przegrałem, jednak bardzo źle taktycznie tutaj podszedłem. Za dużo polegałem na tym, aby się nie zmęczyć, bo bałem się, że się wystrzelam i nie będę w stanie nic zrobić. Jednak trzeba było pracować cały czas. I tutaj mój przeciwnik chciał spróbuje się tutaj kleić. Ja się czuję w tym w miarę komfortowo. I przez to, że mój przeciwnik kontroluje, ale bez takiego większego progresowania, myślałem, że w czasie punktowanym będę mógł łatwo coś zrobić, jednak jak się okaże, nie dało się nic zrobić. Tutaj próba uzyskania tego chwytu do przeprowadzki. Ja tutaj sobie patrzę na czas i chciałem sobie znaleźć shoulder cruncha, przygotować akcję.
Ja sobie tutaj pracuję na ciasno, mój przeciwnik coś tam próbuje przechodzić. Wiedziałem, że z takim przeciwnikiem jedyna szansa jest przez to, że się z nim skleję, bo jak on zacznie biegać dookoła, zrywać, no to nie będzie szansy na połączenie. A w momencie, gdy mamy taką sklejoną pozycję, no to jest szansa na jakąkolwiek inicjację. Tutaj próbuję zrywać te chwyty. Przeciwnik zaskoczył mnie siłą chwytu. Tutaj to widać, że ciężko mi tutaj to zerwać. Tutaj próbowałem sobie wyłapać overhooka, żeby jakiegoś takiego sweepa z motyla zrobić. Mój przeciwnik się tutaj próbuje kleić, próbuje mi tutaj presjować na głowę, jednak to zbytnio nie przynosi efektu. Moim celem było uzyskanie tego shoulder cruncha i chyba tutaj już będzie taka próba. Tak, próbowałem iść sobie w choibara, mój przeciwnik sobie próbował przechodzić to. Ja sobie odzyskałem gardę i znowu próbuję się dokleić do mojego przeciwnika. Są punkty i tutaj niestety zbyt zamulałem. Generalnie wiem na przyszłość, że jak walczy się z tego typu przeciwnikiem, to trzeba mocno tutaj zaznaczyć decyzję. Ja nie mam stylu walki pod zaznaczanie decyzji, ja mam styl walki pod uzyskanie połączenia, zdobycie jakichś pojedynczych punktów, ewentualnie poddanie, ale tak to walczę ekonomicznie, więc wiem, że to jest do poprawy. 2:30 na zegarze i ja tutaj już trochę rozpaczliwie tak patrzę na ten zegarek. Tak średnio wiem, co zrobić, bo wiedziałem, że decyzja jak na razie wędruje do mojego przeciwnika z Rosji. Tutaj przeciwnik coś tam przeskakuje. Ja próbuję sobie tutaj uzyskać połączenie i wiedziałem, że muszę wejść pod biodra. A jak to zrobić? No to underhook, półmotyl, wybijam. Jednak to nie było takie proste, jak sobie to zwizualizowałem. Też jak sędzia zaznaczał pasywności do mojego przeciwnika, no to mam ten problem w walce, że zbyt się skupiam na tym i liczę, że wygram na przykład karą. I tutaj mój przeciwnik się w miarę tak klei. Ja próbuję znaleźć połączenie. Teraz sobie chyba wysunę biodro, by wrzucić tego półmotyla.
Tak jest, mam tego półmotyla i tutaj podłapałem drugą nogę przeciwnika i tutaj powinienem iść do odwróconego falsa, czyli dać nogę do leg draga, wtedy bym uzyskał połączenie takie w miarę stałe z moim przeciwnikiem, a tak to z single lega on mógł sobie od razu odejść. Dokładnie, tutaj ta pozycja, ja sobie tutaj wymieniam, tak żeby sobie pójść do tego single lega i tutaj mój największy błąd z naprawdę dobrym zapaśnikiem, wstałem do zapasów. Walka wznowiona poza matą, mi tam krzyczeli, że muszę siadać, ale bym dostał od razu minusa i bym przegrał. I co ja mądry zrobiłem? Minęły 3 sekundy, mój przeciwnik mnie obalił i ja wylądowałem z dołu, straciłem 2 punkty. Tutaj w ogóle ciężko cokolwiek zrobić, naprawdę bardzo dobra baza ze strony mojego przeciwnika. I tutaj się będzie kończyć moja przygoda z trialsami. Przeciwnik dostał 2 punkty. Jak się później okaże, no to ten gość wygra kategorię, wygra finał z Olivierem Tazą, także wtedy porażka badała trochę mniej, ale i tak zbyt to zepsułem taką leniwością i brakiem chęci do walki. Podanie rąk. Ja niepocieszony. Trochę zepsułem. No i co? Tak się kończą moje trialsy. Ale jednak show zrobił Mateusz Kuca, który po 7 walkach i wygraniu w dogrywce swojej ostatniej walki zdobył brązowy medal trialsów ADCC, zajeżdżając na śmierć każdego przeciwnika. Także dla niego serdeczne gratulacje.
Siema widzowie, jest obecnie 3:15, zbliżamy się do Krakowa i teraz wywiad z Mateuszem Kucą, który skradł dzisiejsze show. Mateusz, co powiesz, ile miałeś walk?
Pozdrawiam widzów Natana Sapa. Miałem 7 walk. 3 wygrałem przez poddanie, jedną przegrałem z Oliwierem Tazą w półfinale przez sklepówkę. Resztę na punkty albo w czasie podstawowym, albo w dogrywce. Jestem z siebie zadowolony, nie spodziewałem się takiego wyniku. Moim celem było zrewanżować się na Janie Stachu za turniej w Czechach, kiedy przegrałem, też na zasadach ADCC. No, jestem zadowolony.
Pozdrawiam Mateusza.
Tak jest.
No i tym miłym akcentem kończymy vloga z Trialsów ADCC. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Pamiętajcie, aby zostawić kciuka w górę, zasubskrybować kanał. No i do następnego. Cześć!